Ej, szczerze, nie rozumiałem nigdy konceptu, ale to może dlatego, że no ja zostałem wychowany w sposób taki, że no jak mi w szkole nie wyszło, to nie miałem szykany, jakiejś kary i tak dalej. Fakt, czasem było, że no krócej na dworze spędzę czas, bo muszę się pouczyć więcej, ale jak przyszedłem z jedną jedynką, drugą jedynką czy gorszymi ocenami, to nie miałem takiego, że rodzice mówią, że jest wszystko okej w 100%, tylko starali się to fajnie balansować, że z jednej strony mówili mi, że okej, nie wyszło ci, ale możesz to poprawić, możesz zrobić coś lepiej i po prostu włóż więcej czasu w naukę, zamiast wyjść gdzieś, a jednocześnie nie mówili mi, że jak szedłem z jedynką, to nie dostawałem jak to jedynka, bo ktoś tam ma lepiej. No, ja bardziej sam już wchodziłem w takie porównywanie się do kogoś. Ale to jest chyba moje trochę spaczenie, bo ja lubię porównywać się do kogoś, jeśli chodzi o wyniki. Tylko dlatego, że jak widzę, że ja jestem gorszy od kogoś, to lubię taką zdrową rywalizację ze sobą zrobić, że to, że ktoś jest lepszy ode mnie, to trochę mnie tak motywuje, żeby próbować jeszcze podciągnąć.